Masz ból lędźwi przy schylaniu, przy wstawaniu, po przebudzeniu się, chcesz coś podnieść z ziemi i masz już w głowie, tylko żeby mi coś w lędźwiach nie strzeliło. I co my możemy z tym zrobić? Masaże, tabletki, może lepsze łóżko? Dzisiaj powiem Ci, co Twoje ciało chce Ci powiedzieć poprzez spięcie lędźwi, a także w jaki sposób skutecznie i na długo zadbać o tą wyjątkową strefę Twojego ciała. Ja nazywam się Arturkauf, a to jest seria filmów Jak odzyskać życie wolne od bólu i spięcia, cofnij wiek biologiczny swojego ciała. Czyli seria filmów skierowana dla osób w pewnym wieku, gdzie pomagam Ci poczuć się w swoim ciele tak dobrze, jak nigdy wcześniej. Lędźwie są grawitacyjnym centrum naszego ciała. Każdy ruch nóg, każdy ruch tułowia, to wszystko przechodzi przez lędźwie. Pełnią one funkcję stabilizatora i filaru. Ale jak to bywa z osobami ciężko pracującymi, z przepracowania czasami coś w nich siada. Lędźwie są również bardzo wrażliwe na pewne stany emocjonalne, jak na przykład presję albo brak poczucia wsparcia. Ciało wtedy stara się usztywnić tą okolicę, żeby pomóc Ci przejść przez ten ciężki okres. Dlatego dzisiaj nasz trening lędźwi będzie zawierał właściwe schematy ruchów, ale również odpowiednie wspierające podejście do swojego ciała. Czyli używając naukowych terminów, będziemy łączyć biomechanikę z psychosomatyką. Lędźwie są ściśle połączone z okolicą przepony, czyli oddychaniem. Jeżeli jesteś osobą, która ma statyczny tryb życia, dużo siedzi albo ma dużo presji spraw na głowie, sposób Twojego oddychania jest prawdopodobnie zmieniony, spłycony. Oddychasz mocno górą Twojego tułowia, a Twój oddech powinien rozluźniać całą okolicę lędźwi. Dlatego nasz trening lędźwi zaczniemy tak naprawdę od przywrócenia prawidłowego, głębokiego, rozluźniającego oddechu. Proste ćwiczenie w leżeniu na plecach. Lekko zgięte kolana, lekko zgięte biodra. I staramy się wziąć wdech do naszego brzucha, do naszego tułowia, ale tak, jakbyśmy chcieli wdechem docisnąć trochę lędźwie do ziemi. Czyli bierzemy wdech i pozwalamy lędźwiom zapaść się do ziemi, z wydechem leciutko wypychamy tułów do przodu. Czyli z wdechem lekko zapadamy się do ziemi, z wydechem delikatnie wypychamy brzuch do przodu. Wdech, wydech naturalnie lekko kołysze miednicę do przodu i do tyłu. I spróbuj teraz w trakcie oddychania poczuć właśnie, jak Twoja miednica, jak Twoja okolica lędźwi delikatnie się poruszają. I dlaczego powiedziałem, że oddychanie jest tak ważne? Bo zobacz, jeśli większość dnia będziesz oddychać w sposób głęboki, naturalny, Twoje lędźwie z każdym cyklem oddychania będą delikatnie się kołysały, poruszały. Spróbujmy teraz wziąć kilka takich już głębszych oddechów i poczuć, jak sam oddech może rozciągnąć ładnie brzuch na wszystkie strony. Czyli bierzemy głęboki wdech Tak, żeby powiększył się brzuch i z wydechem. Aha. Jeszcze z dwa razy. Czyli głęboki wdech, rozciągamy brzuch na wszystkie strony. Nie tylko do góry, ale też na boki i do tyłu w stronę ziemi. Mhm. I jeszcze raz. Mhm. I jestem pewien, że niektóre osoby już teraz zaczynają czuć, jak ich lędźwie stają się luźniejsze. To właśnie daje nam przywrócenie naturalnego, głębokiego oddechu. Rozwiniemy teraz trochę to ćwiczenie. Kładziemy ręce w ten sposób na ziemi, czyli lekko je otwieramy i dociskamy do ziemi. I staramy się, żeby w tym ćwiczeniu barki nie odrywały się od ziemi, czyli cały czas lekko kontrolujemy górę tułowia, żeby barki zostały przy ziemi, nie napinamy się za mocno. Trochę bliżej stopy. Mhm. I teraz tak. Bierzemy wdech na środku, tak jak jesteś teraz, czyli bierzemy wdech i z wdechem lekko kładziemy kolana z jednej strony, nie odrywając barków. Mhm. I znowu nogi wracamy, wdech na środku i z wydechem na drugą stronę. Mhm. Tak jest. I w ten sposób rozbudowujemy i cały czas pracujemy. Wdech na środku, wydech do boku. W ten sposób rozbudowujemy nasze oddychanie do lędźwi, dodając do tego jeszcze delikatny, rozluźniający ruch. Trzymamy barki cały czas na ziemi, żeby nie skręcał się cały tułów, tylko żeby okolica lędźwi ładnie nam tu się rozciągnęła, niczym wyrzymany ręcznik. Jeszcze raz. Mhm. Trudniejszą wersją tego ćwiczenia można spróbować, ale nie trzeba. Będzie oderwanie stóp z ziemi, czyli podnosimy obie stopy, złącz nogi i to samo. Bierzemy wdech i staramy się lekko położyć nogi do boku, nie odrywając barków. Mhm. Trzymamy brzuch i wracamy. Ta wersja wymaga już trochę mocniejszej pracy brzuchem. Pamiętaj, że nic nie może zaboleć. Nie mogą Cię lędźwie zaboleć, jeżeli jest to dla Ciebie dyskomfortowe, rób na razie tylko tą wersję łatwiejszą. I tu staramy się zostawić barki na ziemi, trochę mocniej skontrolować brzuchem, czyli wzmacniamy teraz wszystkie już mięśnie stabilizujące wokół naszych lędźwi, plus cały czas odżywiamy je oddechem. Mhm. Wystarczy. Pamiętaj też, że przepona, którą teraz aktywujemy, której zwiększamy teraz zakres ruchu, ona również ma za zadanie oczyszczać jamę brzucha. Przepona nie tylko pomaga nam oddychać, ale przepona również przepycha limfę i płyn śródmiąższowy w brzuchu. I to jest też recepta dla wielu osób, które mają problem z wystającym brzuchem. Nie restrykcyjna dieta, nie robienie setki brzuszków, godzinę w desce, tylko właśnie przywrócenie pełnego zakresu ruchu w przeponie pomoże Ci ten toporny, wystający brzuch zredukować. I ostatnie ćwiczenie w leżeniu. Teraz znowu zsynchronizujemy ruch miednicy z wdechem i wydechem. Z wdechem odrotowujemy na zewnątrz Z wydechem podrotowujemy do środka. W drugą stronę. Aha. I unosimy, i unosimy lekko biodra. Aha. I opuszczamy. I jeszcze raz. Z wdechem na zewnątrz, tak jakbyśmy chcieli tak wypiąć tyłek. Z wydechem do środka. I lekko unosimy biodra. Wspaniale. Mhm. I tak pracujemy. Czyli wdech odkręca nam miednicę zewnętrznie, wydech podkręca wewnętrznie i na końcu delikatnie unosimy biodra. W tym momencie zaczynamy już pracować, dokładamy kolejne mięśnie do tej naszej pracy z oddechem. Dokładamy mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, mięśnie tyłu nóg i cała okolica lędźwi zaczyna być wspierana ich sąsiadami, ich towarzyszami. Dlatego właśnie często też mogą boleć Cię lędźwie, bo nie mają wsparcia z tych, z tej, z, z, od ich kolegów, od ich sąsiadów, nóg, pośladków, brzucha. Czyli teraz oprócz tego, że rozluźniasz lędźwie za pomocą ruchu, za pomocą oddechu, to jeszcze dodatkowo wzmacniamy wszystkie mięśnie naokoło lędźwi. Cały czas mają być to ruchy napięcia delikatne. Pamiętaj, że teraz zaznajamiasz się ze swoim ciałem. To nie powinno jeszcze być forsowane, siłowe, mocne. Nie dokładaj na razie żadnych ciężarów. Na początek same takie ruchy z własnym ciężarem ciała będą idealnie wystarczające. Ok, dziękuję. Nasze lędźwie dają nam ogromnie dużo wsparcia, ale same też go potrzebują. I pod kątem anatomicznym wsparciem dla lędźwi są nogi, pośladki i biodra. I do treningu tych części teraz właśnie przejdziemy. Ale przed tym chcę Ci powiedzieć, że przygotowałem dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli interesuje Cię temat odmłodzenia swojego ciała, możesz wypełnić test, ile lat ma Twoje ciało, po którym dostaniesz zindywidualizowane zalecenia, co możesz robić, żeby być w jeszcze lepszej kondycji i odzyskać życie wolne od bólu i spięcia. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Pierwsze ćwiczenie ma za zadanie zaktywować cały tył naszego ciała. Stań na chwilkę trochę tyłem. Mhm. I teraz tak. Unosimy ręce nad głowę i odginamy lekko tułów do tyłu, ale zaczynając od napięcia samych stóp, czyli staramy się napiąć stopy, nogi, lędźwie, łopatki, szyję i z wydechem wracamy do przodu. I powtarzamy kilka razy. Czyli do tyłu bierzemy wdech, od stóp napinamy nasze całe ciało, nogi, pośladki, całe plecy, kark i wracamy z wydechem do przodu. Pamiętaj, że napięcie stóp pomoże Ci napiąć lepiej całą nogę. Nasza stopa jest bezpośrednio połączona z nogą, także zawsze wszelkie ćwiczenia, jakie będziesz wykonywać na nogi, pamiętaj, że one się tak naprawdę powinny zacząć od stopy. Jeżeli przy tym wygięciu czujesz jakiś dyskomfort czy ból w lędźwiach, rób to wygięcie troszeczkę mniejsze. Natomiast chcę, żebyś poczuł tutaj cały tył Twojego ciała, nawet barki, szyję, łopatki, stopy. Zaznaczę to jeszcze raz, te stopy są bardzo ważne. Ta, cała ta struktura pomaga, wspiera nasze lędźwie w pracy. I jeszcze jeden ostatni raz.
I z wydechem rozluźniamy. Ok, super. Dobrze, wracamy frontem. I teraz wykonamy prosty marsz w miejscu, tak jakbyśmy po prostu chodzili w miejscu, natomiast na górze tego marszu zrobimy pauzę, czyli przez chwilę będziemy trenować równowagę i prostą postawę, czyli jest krok, utrzymujemy, aha, i druga noga, krok, utrzymujemy. Z początku osoby mogą mieć z tym problem, dlatego spokojnie, jeżeli czujesz, że trochę za bardzo, jeżeli trochę za bardzo buja, możesz się wesprzeć na czymś, czy to na silnym ramieniu, czy to na ścianie, czy i stoliku. W ten sposób zawsze staraj się podchodzić do ćwiczeń. Jeżeli czujesz, że jakieś ćwiczenie jest za trudne, nie wychodzi, ułatwiaj jego wersję. Zrób go lżej, zmniejsz zakres, zakres ruchu, czy tak jak tutaj posłuż się wsparciem. W tym ćwiczeniu bardzo ważna jest znowu praca tej dolnej stopy. Tak jakbyśmy się chcieli odpychać tą dolną stopą, możesz zauważyć, że im lepiej ta dolna stopa zapracuje, tym łatwiej jest napiąć całe ciało, nogę i utrzymać równowagę. Jeszcze kilka razy, jeszcze kilka kroków. Mhm. I możemy sobie wyobrażać, że od stopy nasze całe ciało rośnie. Pamiętaj, że trening lędźwi, on nie powinien się skupiać na samych lędźwiach. Właściwie te lędźwie, one sobie poradzą. To, co my potrzebujemy zrobić, to przetrenować nasze ciało poniżej i powyżej lędźwi. Robimy to właśnie tym ćwiczeniem. Ok, wystarczy. Mhm. Lecimy dalej. Teraz lekko rozszerzamy nogi. Minimalnie schodzimy na nogach do ziemi. Tak jakby się nogi miały stać trochę miększe, tak jakbyśmy chcieli, jakbyśmy stali na czymś miękkim. Okay? Czyli nogi są luźne, biodra są luźne i zaczynamy obkręcać się w ten sposób. Na razie głowa patrzy do przodu. Czyli na razie patrzymy przed siebie, czyli możesz patrzeć na mnie. Aha. Trochę daj więcej skrętu na barkach. Tak. I w tym ćwiczeniu rozluźniamy barki, rozluźniamy łopatki. Ręce mają latać zupełnie luźne, nogi są trochę, trochę jak z waty, miękkie. Nabieramy w tym ćwiczeniu luzu. Te ruchy skrętne, które teraz wykonujemy, są to tak naprawdę podstawowe ruchy, jakie wykonuje człowiek. Z racji tego, że my, nasz sposób poruszania się bazuje właśnie na skręcie. Jeżeli ktoś dużo siedzi, jeżeli ktoś jest zgarbiony, te skręty, rotacje robią się u niego coraz słabsze i to też bardzo często prowokuje ból lędźwi. Teraz skręty trochę rozwiniemy. W trakcie skrętu zaczynamy patrzeć się za siebie, czyli odkręcamy głowę raz w jedną, raz w drugą stronę. Mhm. Tak. I dużo luzu, zupełna zabawa, luźne łopatki, luźne barki, oddechy. Cały czas niech ten głęboki oddech do miednicy Ci towarzyszy. Możesz poczuć czasami, że od oddechu nawet może Ci się zakręcić w głowie. Ogólnie jest to ok oznaka. Twój mózg po prostu dostaje więcej tlenu, trochę nie wie, co z tym zrobić, ale staraj się na początku nie dopuszczać takiej sytuacji, czyli ten oddech możesz trochę spłycić, trochę wrócić do tego na chwilę starego wzoru oddychania, żeby po prostu nie doprowadzać do tych zawrotów w głowie.
Ok, wystarczy. Super. Przechodzimy teraz do ćwiczenia, które sprawi, że przez całe nasze ciało przejdzie taka przyjemna fala, przyjemna wibracja. Pomoże nam także rozluźnić wszelkie spięcia, które się znajdują powyżej naszych lędźwi. I teraz w tym ćwiczeniu staraj się przede wszystkim rozluźnić całą tą strefę. Łopatki, ramiona, mięśnie czworoboczne i wykonujemy bardzo prosty ruch. Zaczynamy obijać piętami o ziemi, o ziemię w ten sposób, rozluźniając właśnie całą górę, tak żeby ręce, ramiona były zupełnie luźne i powinieneś czuć, jak te, tego uderzenia piętami o ziemię, jak fala, wibracja przechodzi przez całe twoje ciało. Czyli zupełnie rozluźniamy, rozluźniamy, trochę tak jakbyśmy chcieli przepchać płyny z naszego tułowia, z naszych nóg, żeby to wszystko się ruszyło, żeby ta cała fala, żeby ta wibracja, żeby ta energia przeszła, przeszła przez nasze całe ciało i rozluźniamy tą okolicę. Tu zupełnie już. Z wydechami to można robić. Okej, wystarczy. Wracamy się z powrotem. I ostatnie ćwiczenie. Ostatnie ćwiczenie będzie połączeniem koordynacji czucia swojego ciała, tak zwanej propriopercepcji. Sportowcy propriopercepcji mają na najwyższym poziomie, czyli oni doskonale czują swoje ciało w przestrzeni. I ta umiejętność bardzo się również przydaje w treningu, czy to postawy ciała, czy leczenia bólu ciała, żebyśmy lepiej zaczynali czuć pewne części naszego ciała. I zrobimy to za pomocą czegoś, co będzie przypominało trochę taniec. W każdym razie nasze biodra będą poruszały się teraz na wszystkie strony. I zaczynamy. Luźno na nogach, miękkie nogi i zaczynamy od wyrzucania biodra do boku, do przodu, do drugiego boku i do tyłu. I tak lecimy. Bok. Na razie jeszcze nie płynnie, na razie sobie to podzielimy. Przód, bok, tył. Bok, przód, bok, tył. Bok, przód, bok, tył. I tak pracujemy. Bok, przód, bok, tył. I pracujemy cały czas. I uwaga, i trochę wyłączamy głowę z myślenia. Zwalniamy głowę z myślenia. Nie myślimy teraz o tym, na ile robimy ten ruch poprawnie, technicznie, czy dobrze się to rusza. Po prostu zaczynamy się bardziej wczuwać w swoje ciało. Swoim tempem, czyli bioderka do boku, do tyłu, do drugiego boku, do przodu. I próbujemy teraz przejść w ruch bardziej płynny, czyli teraz już zrobimy płynnie przód, bok, tył, bok, przód, bok, tył, bok. Oddychamy, wczuwamy się w swoje ciało. Zauważaj teraz, co się dzieje z twoim ciałem, jakie czujesz. Wszelkie obserwacje typu jest spięte, jestem sztywny, to jest ok, ale nie oceniaj się zanadto. W tym momencie zaczynasz się rozwijać, w tym momencie budujesz kontakt ze swoim ciałem. Twoja miednica staje się luźniejsza. W ten sposób też poprawiasz funkcjonowanie narządów swoich wewnętrznych. Budujesz relacje ze swoim ciałem. Także po prostu obserwuj, co się z nim dzieje i kręcimy w drugą stronę i zmieniamy kierunek.
W drugą stronę płynnie. Obserwuj, co się dzieje z Twoim ciałem. Można tu by sobie nawet puścić fajną jakąś muzykę rytmiczną i baw się tym ćwiczeniem. Zatop się w nie trochę, zatop się w swoje biodra. Przywrócenie kontaktu z miednicą, z lędźwiami, z miednicą, to jest przywrócenie tak naprawdę kontaktu ze swoim czuciem. Szczególnie kobietom jest łatwiej wejść w ten proces. Kobietom naturalnie, Wam naturalnie jest poczuć swoje ciało. My, mężczyźni, czasami mamy z tym problem, bo musimy być twardzi i przez to się odcinamy od swojego ciała, ale zarówno kobiety, jak i mężczyźni powinni budować tą relację, ten kontakt ze swoim ciałem. A jeszcze taki, taki kółeczek. Można sobie dodać dowolne ruchy. To, co tam, co, to, co twoje ciało czuje, co chce przekazać, na co tylko masz ochotę. Oh, okej, wystarczy. Pięknie, dziękuję. Gratuluję Tobie wykonania dzisiejszego zestawu ćwiczeń. Jak się teraz czujesz? W następnym nagraniu zajmiemy się otwieraniem postawy ciała. A jeżeli temat odmładzania ciała Cię interesuje, zapraszam Cię do testu, ile lat ma Twoje ciało. Dostaniesz po nim indywidualne zalecenia, co możesz zrobić, żeby coraz bardziej poprawiać swoją formę i coraz lepiej czuć się w swoim ciele. Link znajdziesz w opisie filmu, a my widzimy się w następnym nagraniu.